Volkswagen Caddy 2005 rok to jest, 1.4 benzyna, a myślę, że diesel będzie miał tak podobnie. Wchodzimy sobie tutaj od schowka, od strony pasażera. Odpinamy tą obudowę. Ona ma tutaj taką blokadę. I tu te dwie od nawiewu trzeba odchylić. O, żeby, o, przeszło tak. I mamy ten plastik w takiej postaci. Odkładamy go sobie na bok. Tutaj mamy taki styropianik. O, tu już widzę jednego nie ma. Tu jest drugie. Przekręcamy. O, to wypadło. Drugiego już nie było. Styropianik na bok. Dobra, musimy przesunąć to w stronę tutaj wentylatora. Czyli tu naciskamy. O, a tu mamy taki, żeby sobie pchać. To naciskamy, bo to jest blokada. O. I mamy. O, aż się coś sypie. O kurcze. O kurde. No chyba się nadaje do wymiany. O. I sobie zapamiętujemy, jak wyszedł, żeby tak samo włożyć nowy, bo ja nieraz wziąłem szybko, wyrzuciłem na bok i potem się głowiłem, jak włożyć nowe. Do tego teraz. O, i w ten sposób. No ten inaczej nie pasuje. No ale potem mogliśmy się zastanawiać, w którą stronę było to ścięcie. Dobra, starego się pozbywamy. I wkładamy nowe. O, to bardzo fajnie tutaj wchodzi, łatwo. W Volkswagenie akurat, to znaczy w tym modelu tak fajnie łatwo, bo w niektórych samochodach to trzeba tak go podginać, bo jest w kiepskim miejscu, a tu jest w miarę. Aha, dobrze, to było tak. I tutaj mamy takie haczyki, które muszą się tam zaczepić, ale najpierw muszą przejść przez te dziurki w tym filtrze. Musimy sobie to tak wycelować. O, ładnie weszło. I zasuwamy w stronę przeciwną. O. Trzeba chyba dwoma rękami. O. I jest. Mamy założony. Zakręcamy ten styropianik, tą obudowę zakładamy i gotowe.